Iwona Tokarska, witam ponownie. Wracamy do rozmowy z Martą Trawińską, wolontariuszką Wolontariatu Misyjnego Salvator. A teraz chcę zapytać w ogóle, jak zaczęła się Twoja przygoda z wolontariatem misyjnym i od czego w ogóle wszyscy, wszystkie osoby zaczynają? Czy to jest tak, że trzeba się e, czymś specjalnie wykazywać, trzeba mieć jakieś specjalne kompetencje, aby się zakwalifikować?
Wyjazd na misję to nie jest takie hop-siup i myślę, że bardzo dobrze, że nie jest, dlatego że człowiek przychodząc do wolontariatu przychodzi z pewnymi oczekiwaniami i z takimi założeniami, co ja to chcę zrobić. Z reguły są to oczekiwania, chcę wyjechać do Afryki, żeby pomagać biednym dzieciom na ulicy.
A nie, że mm, chciałbym sobie popodróżować, dlatego wybiorę się na misję?
No to, to jest ta gorsza motywacja, bo jakby w formacji wolontari- wolontariatu i wolontariusza takie rzeczy się weryfikują. I z reguły osoby, które przychodzą z takimi motywacjami, takimi motywacjami chcę przeżyć przygodę, chcę wyjechać, poznać kraj jakimś niskim kosztem, bardzo szybko odpadają, bo widzą, że ogrom pracy, który muszą włożyć, jest o wiele większy niż ta przygoda, niż ten wyjazd turystyczny, bo my bardzo mocno uświadamiamy w wolontariacie to, że często taki wyjazd, ja miałam przykładowo taki wyjazd, bo ja sześciokrotnie byłam na misjach i na jednym z moich wyjazdów w Kenii nie byłam ani razu nigdzie poza ośrodkiem przez trzy miesiące. Więc taka perspektywa raczej odstrasza osoby, które chcą jechać turystycznie. I myślę, że właśnie jeśli ktoś przychodzi z taką motywacją, chce wyjechać do Afryki, pomóc dzieciom, to nie jest zła motywacja, jest bardzo dobra, tylko cały myk polega na tym, że wolontariusz, żeby wyjechać na misję, musi być świadomy bardzo tego, dlaczego chce to zrobić. Bo jeśli chce się pomagać, to nie można pomagać innym, jeśli się ma problemy na przykład ze sobą, jeśli ma się niepoukładane swoje sprawy, bo bardzo często to jest taka nasza pierwsza myśl, mam bałagan w swoim życiu, mam wiele rzeczy niepoukładanych, no to chociaż pomogę, dokładnie, ucieknę, dokładnie, i, albo pomogę chociaż innym, ale to nigdy nie działa i nigdy nie wychodzi, dlatego w naszym wolontariacie, żeby wyjechać na misję poza Europę, to jest dwa lata przygotowania i to jest bardzo długo.
Chcę uciec, chcę uciec od swoich problemów.
W ramach tych dwóch lat wolontariusz musi przejść testy psychologiczne, które weryfikują, czy się nadaje do wyjazdu, przejść testy językowe, które weryfikują, czy on w ogóle się przyda w tym kraju, bo bez języka jest to trochę trudne.
Jest to formacja misyjna, teologiczna, formacja taka kulturowa, przygotowywująca trochę do realiów. No i co najważniejsze, wcześniejszy wyjazd, krótszy w obrębie Europy, który jest najlepszym sprawdzianem, czy dana osoba się nadaje, bo jeśli nie da sobie rady podczas dwutygodniowych kolonii na Węgrzech, to są małe szanse, że da sobie radę trzy miesiące pracując w Afryce. Oczywiście z mojej perspektywy po tylu latach mogę powiedzieć, że nigdy nie da się w stu procentach przygotować do wyjazdu. To jest niemożliwe i wolontariusz musi mieć taką ogromną pokorę pracując na misjach, bo wiele rzeczy po prostu zaskakuje go na miejscu. No i wtedy też myślę taka o, o, trochę zawierzenie tego, temu Panu Bogu tych trudnych spraw jest tutaj bardzo ważne, ale nie można jechać z taką nadzieją, że a jakoś się poukłada i jakoś będzie na tych misjach, bo po pierwsze nasz wolontariat nigdy takiej osoby nie puści. I myślę, że to jest takie najlepsze potwierdzenie tego, też takiej zadowolenia placówek misyjnych, do których posyłani są wolontariusze, bo przez dziesięć lat naszej działalności, bo w tym roku obchodzimy jubileusz dziesięciolecia, to było ponad pół tysiąca osób, które pracowało na misjach. To są bardzo duże liczby, ponad dwadzieścia krajów, kilkadziesiąt placówek. I myślę, że jest taki jeden głos, że rzeczywiście ta pomoc jest dobra, jest potrzebna. I też takie porównanie z wolontariuszami z innych krajów, którzy często przyjeżdżają na zasadzie ja chcę jechać do Afryki, dobrze, to jedziesz za miesiąc. Jest ta różnica bardzo duża i misjonarze mogą o tym powiedzieć, że warto szkolić i formować wolontariuszy.
A z czym się wiąże taki wyjazd na misję? Z jakimi zadaniami mierzą się wolontariusze? Jakie tam są potrzeby na miejscu?
Tak naprawdę każdy wyjazd i każda placówka to trochę inna rzeczywistość, inne realia i potrzeby. Jakby sam też proces rekrutacyjny do wyjazdu polega na tym, że wolontariusze odpowiednio wcześniej dostają tak zwane listy wyjazdowe, w których są opisane przede wszystkim, co wolontariusz miałby w danym miejscu robić, jakie są wymagania placówki względem wolontariusza. Do tej pory pamiętam, że raz była placówka w Kazachstanie, gdzie było napisane, że fajnie jakby ktoś umiał jeździć na koniach, bo tam się dużo jeździ na koniach i też będą kolonie jakieś jeździeckie dla dzieciaków. Także to jest umiejętność, która jest wskazana dla wolontariusza. Więc wolontariusz, czytając też takie listy, wie, czego może się spodziewać w danym miejscu, no i czy się przede wszystkim nada, bo zarówno wolontariusze pracują w szpitalach, w hospicjach z dziećmi, to chyba jest przede wszystkim większość wyjazdów, to jest praca z dziećmi, ale czasami jest to nauka w szkole, bycie nauczycielem, więc te listy dość dużo mówią.
I dana, jak już wolontariusz pojedzie tak naprawdę na daną placówkę, to też dużo się okazuje na miejscu. Przede wszystkim weryfikują się troszeczkę wyobrażenia. Ja do tej pory pamiętam, jak pracowałam w Zambii w takiej szkole w buszu, która była siedemdziesiąt kilometrów od najbliższej asfaltowej drogi. Uczyłam informatyki, wszystko fajnie, tylko że w szkole nie było ani jednego komputera. Więc dość ciężko uczyć informatyki bez komputera, gdzie nauczyciele robili to kilka lat. No to zadaje się pytanie, hmm, to jak to robiliście? No, rysowaliśmy wszystko na tablicy, a dzieci przerysowywały do zeszytów, więc tak wygląda informatyka. Więc to jest rzeczywistość, o której nie pomyśli się jadąc tam, że tak to może wyglądać. No i wtedy też bardzo mocno wychodzi temat, który ja zawsze staram się podkreślać, mówiąc o pomocy na misjach, że bardzo łatwo skrzywdzić pomagając i pomoc musi być mądra. I to jest bardzo trudne.
Mówiąc, że łatwo skrzywdzić kogoś na misjach, masz na myśli celebrytów, którzy przyjeżdżają z zabawkami i sugerują tym dzieciom, że jak przyjeżdża biały człowiek, to zawsze im coś przywiezie?
Myślę, że to zależy od tego, jak oni chcą te zabawki tym dzieciom dać, bo samo jakby uważam, że największym problemem jest rozdawnictwo, bo kiedy przyjeżdża jeden celebryta, drugi, kolejni osoby, te, kolejne osoby, te dzieci uczą się, że nic nie muszą, że ktoś im zawsze da i to już nie przeradza się wtedy we wdzięczność, tylko w roszczenia. Więc kiedy kolejna osoba przyjedzie, już nie jest, że dzieciaki dziękują i mają łzy w oczach, tylko już no daj, daj mi to, daj mi to. I kiedy uczy się właśnie takich ludzi w krajach misyjnych, że nic im się nie należy, przepraszam, nie nic im się nie należy, tylko że wszystko im się należy, ale za, za nic, tak naprawdę się ich krzywdzi. Bo jeśli na przykład w przypadku tych zabawek, powiedzmy, chcemy te zabawki dać, to czemu nie zrobić jakiegoś konkursu? Czemu nie sprawić, że te dzieci będą się musiały jakoś o nie postarać? Ja kiedy właśnie uczyłam w Zambii w szkole, przywiozłam bardzo dużo materiałów, ale na sam początek powiedziałam, że przez trzy miesiące będę prowadziła dla Was zajęcia tam z różnych przedmiotów. Tutaj rozwieszamy teraz tablicę aktywności, będziecie mogli zbierać plusy. I od razu mówię, że na sam koniec dla trzech osób, które zbiorą tych plusów najwięcej, będzie przewidziana nagroda. No i to jest już zupełnie coś innego, bo dzieci muszą się postarać i pokazać, że zasługują na to. I rzeczywiście można się w wielu miejscach spotkać już z tym, że dzieci, czy w ogóle ludzie są skrzywdzeni rozdawnictwem, które nie przynosi nic, nic więcej. I myślę, że tu najważniejsza w takiej pomocy misyjnej jest zasada wędki, a nie ryby. Naucz ludzi, jak łowić, a nie dawaj im ciągle te ryby w kółko, bo to nic nie da. Ty wrócisz do Polski, a oni co? No nic. I dlatego myślę, tak wielką wartością są szkoły zawodowe w takich krajach rozwijających się, gdzie osoby mogą po prostu nauczyć się zawodu i później sprawić, że ich życie będzie lepsze. I w ogóle wszystkie projekty edukacyjne, które też mm, sprawiają, że dzieci, które nie mają dostępu do edukacji, mogą ją zdobyć, sprawiają, że dajemy im szansę tak naprawdę na ich przyszłość.
A czy pandemia dużo zmieniła w misjach?
Myślę, że tak. Ja mogę to powiedzieć z perspektywy fundacji, bo my jako fundacja prowadzimy projekty stypendialne. To jest taki nasz największy projekt. Mamy stypendystów w Meksyku, w Boliwii i w Zambii. I rzeczywiście tutaj mamy głosy od naszych koordynatorów programów stypendialnych, bo w każdym z tych krajów mamy osoby, które na miejscu koordynują ten program, żeby po pierwsze środki były właściwie wykorzystane i żeby właściwe dzieci je otrzymywały. No to rozmawiając z koordynatorami wiemy, że przede wszystkim jest ogromny problem z edukacją, bo dzieciaki, które chodzą do szkoły, to wygląda troszkę tak jak u nas, edukacja jest zdalna. No dobrze, ale co kiedy dziecko, które ich rodziców nie stać, żeby wysłać je do szkoły, którym fundujemy stypendia, nagle ma mieć lekcje zdalne. Na czym? No na telefonie. Okej, skąd ten telefon? No jakoś spróbujemy załatwić jakiś stary, ale co jak tych dzieci jest dziesięć i mają ten jeden telefon i dziesiątka dzieci ma mieć lekcję na jednym telefonie w tym samym czasie? To są takie problemy abstrakcyjne, myślę, dość mocno. My tego w Polsce, na pewno część rodzin to odczuwa jakoś tych, tych z trudniejszą sytuacją materialną, ale tam to jest już poziom abstrakcyjny. No i myślę też, że w perspektywie wolontariuszy to wpływa na to, że po prostu nie mogą wyjeżdżać i nie mogą pomagać na miejscach. Mamy też informacje z Zambii od właśnie jednego księdza misjonarza, który koordynuje tam program, że tak jak dwa lata temu było bardzo dużo wolontariuszy, którzy pomagali mu i prowadzili projekty. To było chyba największy w historii taki rok, gdzie w Zambii było chyba przez rok dziesięć osób, więc oni już się śmiali, że stworzyli tam region zambijski, bo w Polsce spotykają się w różnych miastach, mają swoje regiony, to tam był w tym czasie region zambijski. Tak teraz przez te dwa lata nikt nie mógł przyjechać do Zambii przez COVID. I w tym momencie już mamy, mieliśmy głosy od księdza, że bardzo potrzebuje ludzi i bardzo potrzebuje też pomocy. On tam pracuje sam, jest jedynym misjonarzem, a ma pod sobą osiem lub dziewięć placówek podstacji. Na jedną musi dopłynąć łódką, na drugą dojechać motorem, na trzecią autem terenowym i wszystko to są kil- bardzo duże odległości, więc wychodzi na to, że ci wolontariusze jednak są przydatni i pomagają rzeczywiście tym misjonarzom, odciążają ich często w tej pracy, którą, którą wykonują.
Fundacja też ma swoje kluczowe znaczenie, Fundacja imienia Heleny Kmieć. Wspomniałaś już właśnie o tym, że są to stypendia, ale jeszcze jakie działania właśnie Wam towarzyszą?
Przede wszystkim staramy się, myślę, że to jest takie clue całej naszej działalności, żeby inspirować postawami Heleny ludzi. Ludzi do działania, myślę, przede wszystkim. Chcemy pokazywać, że Helenka jest osobą, która myślę, że w Kościele bardzo mocno pokazuje, że można tak pięknie działać, ale też z taką ogromną radością i energią. I jej osobą staramy się inspirować kolejne osoby do tego, że też mogą zrobić coś dobrego. Więc przede wszystkim właśnie ten program stypendialny, który tutaj realnie działa dobro i to w ten mądry sposób. I kolejne nasze projekty to są projekty edukacyjne i też projekty, w których chcemy opowiadać o Helence. Wystawa plenerowa, z którą jeździmy po całej Polsce już od ponad pół roku, co tydzień będąc w innej parafii, przy innych placówkach. Więc jakby ktoś był zainteresowany, zapraszamy do kontaktu. Ta wystawa e, tak naprawdę ma już terminy na pół roku do przodu zarezerwowane, ale kolejne oczywiście są wolne. E, Mamy też taki ogólnopolski projekt edukacyjny Podaj Dobro Dalej, gdzie dzieciaki ze szkół podstawowych mogą się zgłaszać, tworzyć takie grupy projektowe i inspirując się postacią Helenki, sami wychodzą i robią dobro. Więc to są takie piękne obrazki, kiedy dzieciaki z pierwszej, drugiej klasy podstawówki idą do jadłodalni dla bezdomnych, żeby tam pomóc, wydawać posiłki. I myślę, że to pokazuje, że nikt nie jest za młody na to, żeby pomagać. I o to właśnie chodzi w tym projekcie. W ostatniej edycji przedcovidowej to było ponad sześćdziesiąt szkół, które się zgłosiło do projektu z całej Polski. Ponadto właśnie publikacje o Helence, takie jak tutaj choćby na stole, książka dla dzieci. Czy można o Helence opowiedzieć dla dzieci? Oczywiście, że można i to w piękny sposób. Czy płyta z muzyką, bo ona pięknie śpiewała, więc też udało się nam odrestaurować jej nagrania, zaprosić przyjaciół, rodzinę do współpracy, żeby stworzyć taką muzyczną biografię. Więc wszystko ma na celu przede wszystkim pokazywanie Helenki poprzez różne działania i takie inspirowanie jej postawą, jej postacią do bycia po prostu dobrym. I myślę, że to będzie też wzrastało, będzie coraz mocniejsze, dlatego że w styczniu ma się rozpoczęcie jej proces beatyfikacyjny, który w pierwszym etapie będzie miał charakter informacyjny, czyli mówienie o niej wszędzie, gdzie się da. No a my już staramy się to robić od początku naszej działalności i są dokładnie, i są tego efekty na pewno.
Między innymi w portalu Opole-News. <laughs> Dziękuję serdecznie. Moim Państwa gościem była Marta Trawińska, wolontariuszka Wolontariatu Misyjnego Salvator. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję również.
Do zobaczenia.